Hej, witam was serdecznie, z tej strony Daanieeluus, a przed wami Wojna na Morzu w Battlefieldzie czwartym, Operacja Moździerz i duży podbój. Mam nadzieję, że będziemy się tutaj równie dobrze bawić jak w ostatnim materiale, bo wtedy naprawdę działo się e, sporo. Oczywiście zostaję przy moim techniku, gramy M T A R-em, e, jest e, broń dodatkowa, którą chyba sobie jednak zmienię na coś innego. O! Jeszcze tym nie grałem. Czemu nie? Bez optyki. Co mi to zmieni? Celność. Celność, ale nie. Nie widzi mi się to. No, powiedzmy. Tak może być. Ehm, hmm. W porządku. Gramy hinolami. Miejski nie, ja lubię grać podpalaczem. Ostatnio, nie wiem czemu. Nie ma to związku, nie wiem, z jakimiś, z jakąś moją piromanią. Czy coś w ten deseń. O, ależ piękny widoczek. O mój Boże.
Został właśnie zneutralizowany.
Ach. Szkoda.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Golf.
Czy to jest wrogi? Jeszcze nie.
Na południe od was zauważyłem nieprzyjacielski śmigłowiec.
Koleś chyba się nie zorientował. Dobra, on, mam, na, mam wrażenie, że tam jeden koleś widział, że tutaj można dobiec do sprzętu. Ale ja muszę go przytrzymać. Gorzej jak mi zaraz któryś pod, podbiegnie tutaj z C cztery. To może boleć. No nic. Mam nadzieję, że ta pelotka mnie jakoś nie uszkodzi. Gdzie oni są?
Straciliśmy kontrolę nad celem Foxtrot.
Za mną. O, sukins.
Kontrolujemy cel Echo.
No i trzeba spieprzać. Okej, tam to chyba wybuchło. No i teraz jakoś ich ładnie podejść. Tu poleciał granat, czy mi się wydawało? Ach, pod słońce to jest zły pomysł. Jest trochę krzaków.
Zaraz go zejdziemy.
Cel Foxtrot został zneutralizowany.
Ach! O cholera! Ale mnie teraz zaskoczył od tyłu. Blacku pięć, coś ty zrobił. Wydałeś na siebie wyrok śmierci, stary. O, tak się nie robi. Idziemy na E. Dzisiaj nie zajmuję się A! Wydawaniem, kurde, rozkazów. Widziałem go, ale no, z tej odległości M T A R-em to ja mu nic nie zrobię. <laughs> Grubasek osiemdziesiąt. Ciekawe, czy rocznik, czy tyle waży. Dobra, na F. No i może się w końcu uda coś zrobić, bo na razie to... O kurde.
Uwaga, cel Charlie zneutralizowany.
Mamy tu pojazd, mamy. Coś pika. Nie ma. W dobrym miejscu rozstawił się koleś tutaj, ze znacznikiem. Gazu, stary, gazu! Nie! Nie takiego gazu.
Cel Bravo zneutralizowany.
Dobra, teraz ostrożnie. O! Kurde, normalnie jak na zawołanie. Nie dam rady go trafić, nie ma sensu. Nawet próbować.
Cel Golf zneutralizowany.
Chyba nie ma nigdzie wroga. Tak mi się wydaje, więc mogę być w miarę spokojny. Chociaż o spokój w Battlefieldzie to raczej ciężko.
Do wszystkich, cel Delta został przejęty.
Okej.
Zlokalizowałem czołg przeciwnika na północ od was.
Spoko, już tam lecę.
Straciliśmy cel Charlie.
Dobra. Au, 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 au. Co to? Helikopter. Pojebany. O, przepraszam, wymsknęło mi się.
Macie tam wroga, na północ od was.
Dobra. Rozwalił się, ale no niestety.
Cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Delikatnie mówiąc, jestem uszkodzony. Cholera, z czego oni strzelają? Tak mi wyleci ten sprzęt w powietrze. To bez sensu. To ile jest do D?
Do wszystkich, straciliśmy cel Delta.
Blisko. Okej. Przejdę się do tego domku, tylko że oni od lewej przejęli punkty i mogą tutaj do mnie się zbliżać.
我看到了敌军的飞机。
O cholera.
Hmm. Myślicie o tym samym, że oni będą tędy szli? W stronę naszego punktu? Bo tak mi się wydaje, że tak powinni iść.
Przejęliśmy cel Bravo.
Jakbym tutaj zaczekał, ale to też takie czekanie, kampienie.
Widzę samolot wroga, na północ od was, uważajcie.
No, ale mówiłem. Sukinsyn. No i nie mogłem poczekać chwili? Przecież mogłem poczekać. Ale ja mam tak zawsze, ja mam po prostu tak zawsze. Wpadnę na dobry pomysł, ale i tak stwierdzę w, w ostatnim momencie, a dobra, przeładuję, bo nikogo nie ma. I oni wtedy wpadają w dziesięciu i koniec. Anihilacja. Destrukcja. Co jest? Ciśniemy w stronę czego? G. Punkt G przed nami, majorze. Co to? Kurde, jakieś twarde przeszkody z tytanu.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Delta.
Co mnie delta? O. Oh goddammit. Naprawdę? To nie wystarczy? Aha, siedział tam do końca, twardo. Dobra, teraz żeby tylko żaden...
Cel Alfa został utracony.
Żaden kolega C cztery tutaj nie podrzucił. No! Jezu, czemu ja nie mogę chodzić? <laughs> Wiedziałem, że on tam siedzi. Po prostu wiedziałem. Ale no myślę, że widzieliście, że oni tam we dwóch biegli.
Cel Golf jest pod naszą kontrolą.
Dobra. Jak podskoczył koleś w ogóle, jak go załatwiłem. No, czysta poezja.
Właśnie straciliśmy cel Bravo.
Kolejna rzecz odblokowana. Kurde, dawno się tak dobrze naprawdę nie bawiłem w Battlefielda. Jak ostatnio. Co jest? To jest tylko woda, spokojnie, damy radę. Punkty przejęte, można się przesuwać powoli do przodu. Oczywiście następny punkt na drodze naszej to C. C, który sobie przejęli, więc pewnie będą też tędy biegli,
Cel Bravo pod kontrolą.
żeby przejąć kolejne. Pokażcie się. O cholera, snajper.
Uwaga, straciliśmy cel Delta.
Gdzie siedzi?
Ach, przesadziłem. Dobra, padł. To jedzie nasz. Pomożemy. Trzeba ogarnąć dupę, bo, bo stąd może zaraz ktoś... Chociaż nie powinien, bo te punkty są nasze.
Neutralizowaliśmy cel Charlie.
<laughs> Koleś myśli, że do kogoś strzelam, ale ja po prostu czyszczę tutaj teren, żeby była lepsza widoczność. O, jest, jest, jest typ. Chyba go nie ma już. Dobra. Śmigamy, śmigamy, śmigamy. O, tam coś przejęli.
Widzę łódź wroga na zachód od waszych pozycji.
O Boże, nie tak.
Uwaga, cel Delta jest pod naszą kontrolą.
Dobra, pierdzielę, to jadę tam. No nie, znowu ta woda mnie zatrzymuje. Czemu? Aż tak? Ja rozumiem, że ona zwalnia, ale nie, nie kurde. Dobra, chyba tu nikogo nie ma. Oni popłynęli tam. <laughs> O, chciałbym powtórkę tego zobaczyć. <laughs> Rzucił się koleś. Cholera, co jest? Snajper do mnie strzela, naprawdę?
Żołnierz wroga z bronią Cezar, dokładnie na wschód od...
No błagam!
Uwaga, cel
Ten sprzęt mi jest potrzebny, zostawcie mnie. No puść! <laughs> Dobrze przejmuję, przynajmniej nie tracę czasu. Ale poezja, no widzicie to? No takie rzeczy. O, dobra. Chyba się uda.
Cel Foxtrot pod kontrolą.
Punkt przejęty. Przy okazji mieliśmy parę e, ciekawych wypadków.
Straciliśmy kontrolę nad celem Charlie.
No i znowu C. To pewnie ci, co tam płynęli tą, tym poduszkowcem i, i skuterem. Ale zaraz pokażę, że ten punkt nie jest do przejmowania. Siema.
Tam był, z drugiej strony. Ucieka pewnie już. No co jest? Nawet zjechać nie można, naprawdę. To nasz. Ciekawy jestem, gdzie on pobiegł. Czy na górę?
Zaraz na wschód od was wygląda, że to żołnierz z bronią P P A S. Cel Charlie zneutralizowany.
Nie mam czasu na wschód od nas. Wow! Tam mam czas.
Cel Charlie został przejęty.
Dobra, pięknie się jeździ tym sprzętem. Spróbujemy podjechać pod górę, ale nie wiem, czy silnik to wytrzyma. Eee, ciśnij! Oho.
Właśnie straciliśmy cel Echo.
Siema. Zaraz tam się przejadę, spokojnie, odzyskamy. Ależ piękne widoki, teraz możecie podziwiać. No, ta gra jest prześliczna. Chyba będę musiał pływać, bo nie wiem, czy tutaj... Ale chyba mogę. Mobilność trochę stracę, ale...
Widzę łódź wroga na północ od waszych
Tak, też widzę, spokojnie, spokojnie. Zaraz ją zdejmiemy. Jestem bardzo wolny, jakby teraz mnie ktoś zobaczył z R P G-iem albo coś w ten deseń, to by było ciężko.
Cel Echo zneutralizowany. Cel Echo jest pod naszą kontrolą.
Naprawdę. Akurat teraz musiałem przeładować. Jest szybszy. Tam jest jakiś wróg. Zatrzymamy się. Teraz macie okazję podziwiać, jak pojazd naziemny porusza się po wodzie. Jasna cholera. Wow, też strzela do mnie. Na pełnej, panowie, na pełnej. Wiosła w dłoń! Wow! Epic. O cholera. Nie, w to nie, w to nie trafię. Nie widzi mnie?
I teraz mnie zobaczy. Jeb. No właśnie. Wow! To zaszalałem sobie. No ale gra idzie naprawdę. Poznańska pyrka, no dzięki. Po, pozdro od gdańskiej pyrki. Gdzie by tu się ładnie teraz drużyna gra, nie to co w ostatnim materiale, gdzie musiałem naprawdę się spinać, jakieś podchody, jakieś kurde dziwne rzeczy w ogóle. Dobra, przejęli tu. Czyli gdzie mogą pobiec? Mogą pobiec na A i pewnie tam pobiegną. Ale tutaj, aha, jest, jest jakiś
Przejęliśmy kontrolę nad celem Bravo.
jeden z naszych. To co, wchodzimy, nie? Chyba czysto. Jest jeszcze jakiś transport.
Zneutralizowaliśmy cel.
Wow! No to skąd? Skąd? Fajnie, jest, są limity dla snajperów. Podoba mi się ten serwer. No to jest naprawdę dobry serwer. Niski ping. O, mamy sprzęt. No kurde, wydawało mi się, że ładnie tutaj prosto w trajektorię jego lotu się wpisałem, ale jednak nie. Tam jest przyjęte. O, tam jest śmigłowiec. To co ja mu zrobię? A, myślałem, że opuści lot. Przeładujmy to.
Do wszystkich straciliśmy cel Foxtrot.
Tam jest łódź wroga.
Łódź przeciwnika na wschód od waszych pozycji.
No, już mój pocisk nic. A jednak. Tam jest z lewej helikopter. A chwila skupienia. Gdzie oni siedzą? No błagam.
Wybacz, stary. Cel Delta został zneutralizowany.
Dobra, jest nas dwóch. O mój Boże, co ja zrobiłem?
Sukinsyn, no gdybym wcześniej zaczął strzelać, to by było lepiej. A tak mnie wysadził w powietrze, ale nadal się utrzymuje na, na szczycie. A kończy nam się rozgrywka. Czy to wygramy? Chyba tak, bo trzynaście, no na, na sto procent to wygramy. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę. Jeszcze skasujemy zniszczony śmigłowiec, a co? Należało mu się. Podwójny zgon. E, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To był materiał oczywiście z Battlefielda cztery, z Wojny na Morzu, najnowszego dodatku. Jak dla mnie naprawdę fajnego, z fajnymi mapami, no i jak widzicie z efektownymi e, zgonami. No. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Jeżeli wam się podobało, to wiecie co robić. Hejos.